Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. www.wiem.to, Nina Kaczmarek dla Collegium Balticum. Moim dzisiejszym gościem jest bardzo ciepła osoba, tak jak przystało na ciepły klimat świąteczny, bożonarodzeniowy, który tuż, tuż przed nami. Z nami wybitna szczecinianka, pisarka, jurorka Magnolii Biznesu, kobieta petarda, która okazuje się, że napisała tak długo, dużo książek, że mimo, że wszystkie przeczytałam, to i tak ich wszystkich nie zliczyłam, bo już 11, Sylwia Trojanowska. Dzień dobry, Sylwia.
Dzień dobry, Nino, witam serdecznie wszystkich Państwa. Jest mi niezwykle miło i ciepło słyszeć tak wspaniałą zapowiedź swojej osoby.
Tak, to ja dziękuję, Sylwia, że przyjęłaś zaproszenie na naszą rozmowę, na nasze spotkanie, bo zachodziłam w głowę, z kim ze Szczecina mogłabym porozmawiać w dzisiejszych właśnie czasach, żeby dać wszystkim taką otuchę, poczucie tego, że cały czas jest dobrze, że tu i teraz cały czas jest nasze szczęście i że należy to dostrzegać i pielęgnować. I pojawiłaś mi się od razu ty, pojawiłaś mi się ty ze swoimi powieściami, z ciepłymi postaciami, które w tych książkach przedstawiasz. No i pomyślałam oczywiście o twojej najnowszej powieści, którą popełniłaś i o niej właśnie chciałabym dzisiaj powiedzieć. Powieść nazywa się Wzgórze Świątecznych Życzeń i Sylwia, jakbyś mogła coś więcej opowiedzieć, żeby zachęcić tych, którzy jeszcze nie czytali książki, do tego, żeby w nią zajrzeli.
Wzgórze Świątecznych Życzeń to jest rzeczywiście, tak jak powiedziałaś, moja 11. powieść i szczerze mówiąc, ten czas leci bardzo szybko, ale powiem Wam, że ta powieść kończy rok, w którym celebrowałam 5-lecie od mojego debiutu literackiego, więc jest to też dla mnie szczególna powieść. I w tej szczególnej powieści starałam się zawrzeć maksimum ciepła, dobra i jakiejś takiej nadziei, która wydaje mi się, że w tych dość trudnych, skomplikowanych i nieprzewidywalnych czasach jest nam niezwykle potrzebna. Wzgórze Świątecznych Życzeń to jest powieść świąteczna, jak sam tytuł wskazuje na to. Tym razem zabrałam czytelników do otulonego śniegiem Świeradowa Zdroju. Więc drodzy Państwo, jak będziecie zanurzali się w tę powieść, to będziecie kroczyli uliczkami Świeradowa Zdroju, które są absolutnie pełne śniegu. Będziecie chodzili alejkami, które okalają rzędy świerków. Będziecie przechadzali się po deptaku, który jest cudownie przystrojony girlandami świateł. Starałam się stworzyć naprawdę wspaniały klimat, wspaniałą atmosferę, bo tak czułam, że w tym roku nie będzie nam ta atmosfera dana z uwagi, no wiemy na jakie okoliczności. Więc chociaż w tej książce, chociaż w takim czasie szczególnym, kiedy bierzemy książkę, otwieramy ją, chciałam czytelnikowi pomóc poczuć, czy też wczuć się w atmosferę świąt Bożego Narodzenia. Mam nadzieję, że to się udało. Pierwsi czytelnicy donoszą mi bardzo uprzejmie, że tak, że ta książka jest niezwykle ciepła i fantastycznie przygotowuje do świąt Bożego Narodzenia, że ma taki unikalny klimat i to mnie bardzo cieszy. Ale żeby nie było tak słodko, bo powiedziałam, że tam jest rzeczywiście w tej powieści jest tak bardzo ciepło i nastrojowo, to ja też znana jestem z tego, że moje powieści nie są przelukrowane, nie są zbyt takie słodkie. Czytelnikom właśnie takie bardzo życiowe historie przygotowują się do świąt Bożego Narodzenia. Niektóre bardziej, celebrując pewnym tradycjom, a niektóre prawie wcale. Jedne zmagają się z problemami, troskami, takimi, z jakimi i my się zmagamy, a inni po prostu z uśmiechem wkraczają w kolejny tydzień odliczania do Wigilii Świąt Bożego Narodzenia.
No właśnie, Sylwia, zawsze twoje książki toczyły się jednak w Szczecinie, w okolicach Szczecina, a teraz wyjechałaś kawałek dalej. To taki wcale nie mały kawałek, bo sam chociażby śnieg świadczy o tym, że są to bardziej górzyste tereny niż nasze. Co ciebie tam zaprowadziło? Jaki był powód tego, że teraz Świeradów właśnie?
W zeszłym roku stworzyłam pierwszą swoją powieść świąteczną i to była Wigilijna Przystań. Ona rozgrywała się w Niechorzu, który jest bardzo bliski memu sercu i myślę, że wielu Szczecinian ceni sobie odpoczynek w tej miejscowości, w tym miejscu.
Nie chodź.
Natomiast postanowiłam, że skoro pierwsza powieść świąteczna była na północy, to druga powinna być na południu.
2 lata temu, we wrześniu 2018 roku, tak się zdarzyło, że akurat byłam w Świeradowie Zdroju i to miasteczko zauroczyło mnie, zachwyciło mnie, ale zachwyciło mnie swoim spokojem, taką elegancją, taką ciszą, bo ono nie jest, przynajmniej wtedy, ono nie było przepełnione turystami, tak jak na przykład po sąsiedzku znajdująca się Szklarska Poręba czy też Karpacz. I ten spokój wydał mi się idealny do tego, aby tam przenieść akcję jednej z moich następnych powieści. Okazało się, że zrobiłam to bardzo szybko, bo już rok później zaczęłam pisać powieść właśnie, która rozgrywa się w Świeradowie Zdroju.
Sylwia, tak słucham Ciebie i no nie mogę pominąć pewnej historii ze swojego życia, bo ja Świeradów też znam, ale mój mąż z mężem mojej kuzynki, z którymi byliśmy razem właśnie na wypoczynku zimowym jakiś czas temu, troszeczkę sobie ze mnie zażartowali i wzięli ulotkę i przeczytali, że to jest Świerardów. Ja mówię, jak Świerardów? Przecież Świeradów. I powiem Ci, że do dziś tak mocno mi to zakorzenili, że do dziś jak słyszę Świeradów, to się zastanawiam, jak to tak właściwie było.
Okej.
Czy Świerardów, czy Świeradów. Ale tak, Świeradów, akcja toczy się w Świeradowie. No właśnie, a Sylwia, bo mówisz, że przeniosłaś się z miejsca na miejsce. Rzeczywiście potwierdzam, że jest spokojniejsze niż te pozostałe kurorty górskie, które są obok. Ale ja jestem ciekawa bohaterów, bo zdarza się, że w twoich powieściach ci bohaterowie między sobą się ciągle spotykają, mają wspólne historie, łączą ich jakieś koniugacje. Czy w tej książce też pojawiają się bohaterowie z poprzednich powieści i czy oni ze sobą dalej mają jakieś relacje?
Poprzednia powieść świąteczna, czyli Wigilijna Przystań, to była powieść, którą przemyślałam jako jednotomową historię. I tak samo jest ze Wzgórzem Świątecznych Życzeń. To jest, którą można absolutnie czytać niezależnie od Wigilijnej Przystani. Jednak z uwagi na to, że ja bardzo polubiłam Wigilijną Przystań i zżyłam się z bohaterami Wigilijnej Przystani. I w ogóle tam była taka ciekawa historia, bo mnóstwo osób pisało do mnie i do mojego wydawcy, że chcieliby przeczytać kontynuację losów bohaterów Wigilijnej Przystani. Ale ja nie zamierzałam akurat tego robić. Natomiast z uśmiechem takim serdecznym w stronę swoich wiernych czytelników i fanów Wigilijnej Przystani Do fabuły Wzgórza Świątecznych Życzeń dołączyłam takie, myślę, że miłe prezenciki w postaci trzech osób, trzech bohaterów, którzy pojawili się w Wigilijnej Przystani i pojawiają się też we Wzgórzu Świątecznych Życzeń. Natomiast generalnie można czytać absolutnie niezależnie Wigilijną Przystań od Wzgórza Świątecznych Życzeń.
Czyli właściwie, jeżeli są osoby, które nas słuchają, a które jeszcze nie mają prezentu na święta, to to jest taki fajny prezent właśnie, a z tego co wiem, ty też nie stronisz od tego, żeby dedykować takie książki i chętnie przyjmujesz wiadomości, gdzie osoby osobiście odbierają od ciebie wszelkie powieści, bo ja sama jestem takim czytelnikiem, że wszystkie książki, które mam od ciebie, to chyba każda jedna ma w środku dedykację, a od jakiegoś czasu zbieram tą dedykację wraz z moją córką, która też się szykuje na pisarkę i to między innymi jest twoja zasługa, Sylwia, bo ciebie poznała, czytała twoją książkę i to ją w jakiś sposób tak uskrzydla i powoduje, że chce.
Wydaje mi się, że pisanie to nie jest najłatwiejsze zajęcie, jakie można sobie wymarzyć, no bo jednak jest to mnóstwo godzin siedzenia nad komputerem, wiele godzin wymyślania historii, zastanawiania się, jak to zrobić, żeby to było takie niesamowite dla czytelnika, ale jest to jednak coś cudownego, co dodaje skrzydeł, co jest absolutnie pochłaniające i wzmacniające. Więc ja się bardzo cieszę, że twojej córeczce, że twoja córeczka zainspirowała się tym, że ja piszę i idzie w te ślady, to fantastycznie.
No tak i teraz tak jak mówisz w ogóle, to ja przy tobie i w rozmowach takich jeszcze prywatnych z tobą, chociaż jednak o literaturze, zaczęłam zwracać uwagę na to, że umiejętnością jest chociażby budowanie napięcia w książce, układaniem akcji tak, żeby ten czytelnik rzeczywiście odnajdywał tam jakieś wątki wspólne do siebie, ale jednocześnie, żeby się zainteresował tym, co będzie dalej, a nie, że dostał historię od początku do końca, wszystko już wiemy, jak jest, tylko takie właśnie u ciebie to się dzieje, że te rozdziały się przeplatają, jest kawałek o jakimś bohaterze, za chwilę o jakimś, bo u ciebie rzadko jest tak, żeby był tylko jeden bohater i ten jeden bohater zawładnął całą powieścią. Tam jest wielowątkowo to poprowadzone na ogół. Jak ty się w tym w ogóle łapiesz? To jest dla mnie niesamowite, bo zawsze się, jak ty jeszcze mówisz, że jesteś zżyta z tymi bohaterami. Myśmy się kiedyś już śmiały z tego, że to jest jakieś wielokrotne rozdwojenie, to nie no, zwielokrotnienie jaźni, bo jak to wszystko połapać?
Bardzo.
Ty się nie gubisz w tym?
Szczepienie, tak.
<laughs> Nie gubisz się w tym?
Nie, raczej się nie gubię. Nie, ja raczej się nie gubię, ponieważ kiedy piszę powieść, to tylko jedną. Nigdy nie piszę więcej fabuł niż jedną i koncentruję się w pełni. Ja naprawdę się cała oddaję moim bohaterom i historiom, które tworzę. Ja myślę ciągle o nich. Naprawdę wiele nocy jest u mnie takich, że ja budzę się o drugiej, trzeciej, myślę, że to jest jakiś proces w moim mózgu, o drugiej, trzeciej nad ranem i budzę się z taką myślą, rety, to jest dobry pomysł, czyli ja naprawdę cały czas myślę o tych bohaterach, szczególnie w ostatniej fazie zapisu, kiedy to już, nie wiem, miesiąc jest do oddania tekstu, kiedy już ten tekst jest taki naprawdę pełny, kiedy ci bohaterowie się wyklarowali, kiedy wiem, w którym momencie zaskoczę czytelnika albo przynajmniej chcę go zaskoczyć, kiedy robię jakiś twist, no wtedy już jestem naprawdę, żyję w bardzo dużym napięciu, bardzo mocno ekscytuję się tymi bohaterami, bo co innego jest, kiedy we mnie temat jeszcze bulgocze, kiedy ja jeszcze sobie tak tylko rysuję jakichś bohaterów, oni przychodzą do mnie, pewne miejsca się pojawiają w mojej głowie, pewne zdarzenia, to na przykład w tej chwili myślę bardzo coraz intensywniej o pewnej fabule, którą będę pisała pod koniec roku. Tak mi się wydaje, że będę ją pisała pod koniec roku. Ja już o niej myślę mniej więcej od roku, od półtorej roku, ale to jest na razie takie bulgotanie. Natomiast całkowicie, absolutnie całkowicie poświęcam się, angażuję się w to, co dzieje się teraz w mojej powieści, która jest w ostatniej fazie zapisu. No właśnie w sumie powiedziałam, że myślę o innych, a tutaj, że całkowicie się poświęcam. Ci, którzy piszą, to wiedzą, o czym mówię. Po prostu całą energię, naprawdę niemalże całą energię oddaję pisaniu.
No właśnie, a wiesz, mi się pojawia tak, bo mówisz, że tworzysz fabułę, osadzasz ją w czasie, są bohaterowie i rzeczywiście są takie elementy, które ty przenosisz bezpośrednio, to co się dzieje na świecie, przenosisz w swoje powieści. A czy pisząc teraz kolejną książkę na przyszły rok, już uwzględniłaś w niej obecną sytuację na świecie?
W moich powieściach nie poruszam tego tematu. Jego jest tak dużo dookoła nas, że staram się w swoich książkach dodatkowo jeszcze tego lęku, czy też tych sytuacji, z którymi mamy do czynienia, jeszcze nie umieszczać, nie powielać takiego no, trudnej sytuacji, w której się znaleźliśmy i też emocji takich niezbyt pozytywnych, które temu towarzyszą. Staram się natomiast i wydaje mi się, że ten rok w mojej twórczości to jest rok powieści z nadzieją w tle, z taką wielką nadzieją w tle, że jeszcze będzie normalnie, że jeszcze będzie dobrze, że jest szansa, że wyjdziemy z tego się nie otwartym przez chirurga, a z otwartym sercem na czynienie nowych, fajnych rzeczy, na czynienie dobra.
Mhm. A zgodzisz się ze mną, bo ja na przykład obserwuję coś takiego, że mimo tej trudności w tej chwili, to mam wrażenie, jakby ludzie się stali bardziej otwarci na siebie mimo wszystko. Ja wiem, że jesteśmy bardziej drażliwi i łatwiej można kogoś zdenerwować, czy też zauważyć, że ktoś się denerwuje. No jest gdzieś ten taki margines dużo, dużo cieńszy w tej chwili, ale prawdą jest też coś takiego, że staliśmy się tak naprawdę ludźmi, że odkryliśmy, ile jest człowieka w człowieku.
Myślę, że w ogóle się bardzo zmieniliśmy. Samo jak sobie myślę, jak tutaj odpowiedzieć na twoje pytanie, to wczoraj albo przedwczoraj na jednej z rozmów online taka konkluzja na koniec nam się pojawiła, że gdyby nie ten czas pandemii, kiedy nie możemy się spotkać osobiście na jakichś spotkaniach autorskich, to nie spotkalibyśmy się na żywo. Koleżanka była, dwie koleżanki z Niemiec, dwie koleżanki z Polski. I rozmawiałyśmy sobie w jednym czasie, siedząc u siebie w domach, o bardzo przyjemnych rzeczach, wspierałyśmy się nawzajem. Wydaje mi się, że ten czas pandemii pokazał, że pomimo dzielących nas kilometrów możemy bardzo wiele dla siebie zrobić. Chociażby dzięki temu, że ze sobą porozmawiamy, że wspieramy się, że zobaczymy siebie, uśmiechniemy się do siebie. Wcześniej częściej rozmawialiśmy chyba przez telefon, czy też przez komunikatory, ale nie widzieliśmy swoich twarzy. A teraz jakoś chyba do tego dążymy, żeby częściej rozmawiać w taki sposób, aby widzieć siebie, aby patrzeć w te uśmiechnięte oczy, aby zobaczyć twarz bez maseczki, no bo jednak jak poruszamy się po ulicy, no to same zbóje chodzą, po prostu same zbóje, a tak jest taka normalność.
Tak.
Wydaje mi się, że też to, co jest niezwykle fajne i cenne, to to, że jeżeli ktoś jest na kwarantannie, jeżeli ktoś choruje, to od razu znajdują się osoby chętne pomagać.
Zgadza się.
Sama wielokrotnie pomagałam, czy sąsiadom, czy znajomym, dowoziliśmy czy posiłki, czy zakupy. To jest dla mnie takie absolutnie normalne i oczywiste. I wydaje mi się, że taka otwartość, tak, to jest to, co chyba się wydarzyło dzięki tej pandemii.
No właśnie, to co powiedziałaś, to jest też takie, jak sobie podsumowałam w głowie, to tak jakby Boże Narodzenie trwało cały rok, bo jest powiedziane, że pomagajmy sobie i rzeczywiście ten taki zryw dobroci często jest związany ze świętami, a tutaj no, ta sytuacja trwa troszkę dłużej niż przygotowania do świąt i rzeczywiście pokazała, że potrafimy sobie pomagać i tak jakby te święta, taki pozytywny akcent, jakby te święta trwały no, trochę dłużej. Sylwia, tak już kończąc naszą rozmowę, co chciałabyś powiedzieć naszym dzisiejszym słuchaczom i wszystkim twoim obecnym, przyszłym czytelnikom? Tak kilka dobrych słów od ciebie dla to, żeby mieli właśnie taką siłę w sobie, żeby trwać w kolejnym czasie.
Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia życzę Państwu przede wszystkim zdrowia, zdrowia i jeszcze raz zdrowia. Ono jest teraz najważniejsze, zarówno dla Was, dla nas, jak i dla naszych najbliższych. Ale też życzę Wam, aby w trakcie tych świąt nie zabrakło chociaż takiej ociupinki magii świąt z lat uprzednich, abyście czuli dobro, abyście czuli ciepło, które będzie płynęło do Was od Waszych bliskich, ale też i od Was do nich. Życzę Wam, by były to też zaczytane święta, bo jakże inaczej. Może znajdzie się moment, kiedy będziecie mieli chwilę i może to znajdzie się moment, aby zaczytać się we wzgórzu świątecznych życzeń, czego Wam oczywiście bardzo serdecznie życzę. I cóż mogę jeszcze powiedzieć? I życzę Wam jeszcze tego, abyście wchodząc w nowy 2021 rok czuli optymizm, czuli nadzieję, że ten przyszły rok będzie lepszy, że będzie spokojniejszy i zakończy się normalną, taką rodzinną, taką odświętną Wigilią Świąt Bożego Narodzenia.
Sylwia, tobie też wobec tego życzę tego wszystkiego, co powiedziałaś. Widzę, że się bardzo wzruszyłaś <laughs> i chyba mi się trochę udzieliło, bo też poczułam takie mrowienie na plecach i ramionach.
<laughs>
Bardzo ci dziękuję. Ja się zgłoszę po ostatnią twoją powieść z moją córcią. Mam nadzieję, że zdążymy przed świętami, żebyśmy też mogły się w niej właśnie zaczytać.
Ogromnie Ci dziękuję.
<laughs>
<laughs> Dziękuję Państwu
Ja również dziękuję.
Tak, dziękuję pięknie Państwu za uwagę. Przypominam, że naszym gościem była wybitna szczecinianka, pisarka już 11 powieści, Sylwia Trojanowska. Zapraszam po jej książki, ponieważ tak wiele ciepła i takiej serdeczności dzisiaj potrzebujemy wyjątkowo. Dla Collegium Balticum prowadziła rozmowę Nina Kaczmarek, www.wiem.to. Dziękuję i pozdrawiam.
Dziękuję również serdecznie, pozdrawiam.